Cześć, siema Jasło. Jak co roku wielkie granie, wielkie granie, wspomaganie. Cześć, siema Jasło, witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, atencjon, już w niedzielę dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Jasielskim Rynku trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Jasła wiele atrakcji. Oj się będzie działo, między innymi pokazy sprzętu i wyposażenia służb ratunkowych, pokaz ratownictwa technicznego i pomocy w wykonaniu strażaków K P, P S P w Jaśle, a także koncerty muzyczne gwiazd polskiej sceny muzycznej. Na scenie wystąpią zespół Radion, Neceser Air, a także zespół Wieża. Nie zabraknie również światełka do nieba i iluminacji świetlnych, które rozświetlą jasielski rynek o godzinie dwudziestej. Główną gwiazdą wieczoru tegorocznego trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy będzie znany i lubiany zespół Plateau, gościnnie z Maciejem Balcarem, byłym liderem zespołu Dżem. Nie zabraknie również dodatkowych atrakcji, ale jakich szczegóły na plakacie i wystarczy przyjść już w niedzielę dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku od godziny piętnastej na Jasielski Rynek. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła już w niedzielę dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku od godziny piętnastej na Jasielski Rynek na trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Jaśle. Oj się będzie działo! Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. Zapraszamy!